Teraz mam wrażenie, że furorę robi Young Leosia, Mata, raperzy w ogóle. I tak się zas- i tak się zastanawiam właśnie, czy Justynie Steczkowskiej znane są właśnie e, takie postacie.
Zawsze robili furorę. <laughs> Raperzy zawsze byli, robili furorę. Wiesz co, Young Leosia była koleżanką mojego syna, bo razem kiedyś, razem kiedyś D J-owali, on ją nawet do pracy zatrudniał, Leon.
O proszę!
Więc e, stąd znam Young Leosię, bo sama e, nie słucham takiej muzyki. To jest muzyka dla stricte bardzo młodych ludzi. E, to jest ich świat. E, ja tego świata nie bardzo rozumiem. Znaczy nie należę do niego, więc nic przeciwko niemu nie mam, absolutnie. Tylko no nie jest to coś, czemu poświęciłabym swoją uwagę. Ale to są młodzi ludzie, oni zupełnie co innego, czego innego słuchają, co innego ich cieszy. Mój syn był na koncercie Maty i bardzo mu się podobało i był z dziewczyną i wrócił i był szczęśliwy, że tam był. Super, no ale ja jakoś jak gdyby nie jest to muzyka, która mnie wciąga, bo w ogóle rap nie jest muzyką dla mnie, bo to jest bardziej rytm i słowo, a ja kocham muzykę, bogate harmonie, tak jak w symfoniach, na tym się wychowałam, melodie piękne, więc jestem po prostu inna, ale wszystko ma swoją wartość i swój czas i, i swoją publiczność, więc wszystko jest w porządku.
Melodia.